Może robić, każdy ma wszystko, co mam robić. Co mam robić, wszystko się spełni. Moje marzenia się spełnią. Wasze marzenia, moje marzenia się spełnią, ale dobrze, że moje pierwsze z marzeń się spełniło, bo jestem youtuberem od nie wiem kiedy, ale jestem od dwa tysiące dwudziestego czwartego. Dobrze, że jestem dobrym youtuberem, jestem dobrym. YouTuber, youtuber, Krystian, youtuber. Dobrze, że jestem dobry, ale dobrze, że jestem dobry. Pyry, pyry, pyry. Że jestem dobrym youtuber. Dobrze, że dziękuję, że jestem youtuberem wam. Wam dziękuję, że jestem youtuberem. Nigdy, nigdy nie wierzyłem, że będę youtuberem. Może jestem youtuberem dobrym już. Dobra, jestem youtuberem, ale co mam miałem mówić? A, dobra, już wiem, co mam mówić. Dobra, że spełni się wasze wszystko, co wy chcecie, ale ja też chcę. Wszystko ja i wy, i wy, ja. Ale co ja chcę, ale ja, ja, ale co ja chcę? Może ja chcę. Ale wszystko, co pomyślę, może się wydarzy. Aha. Dobra, to chcę tańczyć, ale pół, ale, ale tyry, tyry, pół, ale pół, ale pół, py, py, py. Dobra, wszystko się spełni. Ci, że jak chcę kłótnąć, to też się spełni. Uuu. Ci, że ja też, jak powiem, że chcę stanąć, to stanę. Uuu. Tańczyć też. Ci, że jestem youtuberem? Aha. Dobra, pół, ale jestem do youtuberem, to może się wydarzyć. Nie wiem co, ale że, że się wszystko wydarzy. Dziękuję za szesnaście subskrybentów, ale dziękuję za wszystko. Dziękuję za wszystko, co chcecie, ale wiem, że wierzę wszystko. Wszystko wierzę, wszystko wierzę, że mam wszystko, że mam wszystko, co mogę uwierzyć, że mam, nie mam wszystkiego. Wszystko mam, dobrze, że mam, ale dobrze, że nie mam. Wszystkiego nie mam, ale dobrze, że mam, ale wszystko mam, ale nie wiem, co mam. Ale dobra, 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 pomyślę, co mam, ale co ja nie wiem, co mam. Ale dobra, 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 pomyślę, co mam. Nic nie ma. No to pomyślmy, co będę mógł kiedyś miał. Dobra, będę youtuberem dobrym, streamerem będę, ale na pewno to wszystko się wydarzy, co wy chcecie. Wiecie, co się wydarzy, co? Tu wszystko będzie, wszystko będzie. Tu, ale tu, ale tu, ale tu, tu, tu. Co? Ale pół, ale pół, pół, czyli że co będzie tu, ale nie wiem, co tu. Ale co tu ma być, ale nie wiem, co ma tu być. Dobra, to zamknijmy to, ale też będziemy tańczyć, ale dobra, że pół. Nic nie ma co robić, gdy nie myślę nic. Nigdy nie myślę nic, ale dobrze, że wymyśliłem coś. Nigdy nic nie wymyślałam. Wszystko wymyślał głową.
W głowie wszystko mam. Życie mam, dobre mam. Też wydarzenie nie mam. Ale jakie mam wydarzenie, co? W realu coś jest? Co? Nie, nie, ale dobrze, że możemy myśleć wszystko, co mam, ale nie wiem co, ale nie wiem co mam. Nic nie mam, ale nic nie mam. Nic nie mam, ale wy wszystko macie. Dobra, zaczynam wstawać, ale dobrze, że wstaję, ale wszystko wstaje, że wydarzyło się wszystko, ale dobrze, że pół, ale że pół, ale jest moja trzyma do syna. Dobrze streamowanie to jest dobre animowanie, ale dobre tanie, ale tytuł tanie, ale widzę, co wy mówicie, ale ja olo, o, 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 ale, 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 pół, ale pół, ale pół, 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 cztery mi, ale pół, ale idzie tu, ale ale jestem dobry w teamowaniu, ale dobrze, że jestem wyramowany, ale dobrze, że dobra, ale wydane, ale tyle ta parabela, tylko może pada, para, ale pada, no spadam. Wszystko spadam i wszystko wyłączam. Nigdy nie wyłączę tego nagrywania. Chyba muszę to zrobić. Nie, odciął mnie, dobrze, że nie muszę, ale co mi? Dobra, że co, ale pół, ale wy, ale ale ty, ale p, ale p, ty, ale ty, ale pół, pół, ty, ale pół. Nie mogę wszystkiego wymyślić. Nigdy nie mogę wszystkiego mieć. Dobra, jaki ma być tytuł?